Serdecznie. Stoję z dziesięciu łapkami. Jadę do Sykpy, czyli do sklepu. Widzowie. Zmęczyłam się, bo jadę na taki przerzucek, gdzie jest. No, nowy łańcuch, widzowie, jest. Do tego. Boję się. Dobra, dobra. Cio. Psio. Kurwa. Co to jest za pies? Jest ciekawe, kogo ten pies w ogóle. Jest, myślałem, że chłopak ktoś psa widzowie tam stawił. Może kija sobie z powrotem wziąć. Szkółka kawana. Tu samochód, motor. Może od tych. Ale to i tak psa ludzie powinny puszczać, no. Szanujmy się, no. Za był, więc nie wiem, widzowie, dokładniej. Słody będę musiała tak szybko zapierdzielać, bo ja się boję, widzowie, jednak, nie? Ja się boję jednak psów, więc nie wszystkich, ale się boję, więc teraz będę zjeżdżać z górki, więc muszę dać suba, łapkę w górę, no i jadę do tej drogi, z górki to już was schowam, bo się boję was, więc łapkę w górę i subskrypcję możecie dać i pa!